To nie było bagno, to było piekło. Byłem niczym. Po mnie myszy, szczury, wszy, wszystko biegało. Byłem złodziejem, kradłem, rabowałem. No byłem okrutny. Pękło coś we mnie. Łzy mi poszły. Co pomyślałem, chłopie, najwyższy obrać plan B.
Bezdomność to jest jeden z najpoważniejszych i najtrudniejszych do rozwiązania problemów społecznych. W Polsce szacuje się, że bezdomnych jest minimum trzydzieści tysięcy osób. Z bezdomności bardzo trudno wyjść. Często zaczyna się od alkoholizmu, od utraty pracy, od popadnięcia w związku z tym w długi. Potem już jest tylko ściana. Bardzo ważne jest, żeby wtedy ktoś podał rękę, żeby powiedział, co dalej.
Młodzi, starsi, niepełnosprawni, przyjmujemy tutaj wszystkich. Jak tylko mamy miejsce, to przyjmujemy.
Pod koniec lat osiemdziesiątych małżeństwo psychologów Barbara i Tomasz Sadowscy postanowili stworzyć niezależny system pomocy osobom wykluczonym społecznie. Tak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku powstała Fundacja Pomocy Wzajemnej Barka. W pierwszym domu we Władysławowie zamieszkało dwadzieścioro pięcioro życiowych rozbitków.
Jak ci ludzie tak naprawdę zaczęli trafiać do ciebie i w jaki sposób ty trafiałeś do nich?
Koło nas były osoby, które przychodziły zewsząd. Ktoś przychodził z małym dzieckiem, ktoś miał dwie torebeczki. On przychodził z ogromnym lękiem, że nie będzie y, miał szansy. Bo wyobraź sobie, że przychodzisz zgnębiona z dwójką dzieci, wyrzucona przez męża y, bezrobotnego, powiedzmy sobie, w dodatku jeszcze pijącego. Przychodzisz i się trzęsiesz i tutaj nagle okazuje się, że on wchodzi do domu, który mówi, że tak, że to jest twój dom. Marek, chodź koło mnie, bo mi samemu smutno.
Kilka razy trzeba powiedzieć, że na przykład ja się bałam, bo tutaj urodziła się Jadzia, a przyszedł chłopak, który mieszkał osiemnaście lat w poniemieckim bunkrze. Ja wtedy rzeczywiście powiedziałam do Tomka: Tomek, może po prostu nie wiemy, co ten człowiek w sercu nosi, może go nie przyjmujmy, zobacz, tu mała Jadzia i tak dalej. No i Tomasz mówi, no jak, jak się tak boisz, to bierz dzieci, jedź do matki. Słuchajcie, i on przyszedł do kolacji już troszkę taki, przejrzało trochę. I, I on powiedział, że on od osiemnastu lat po domu dziecka nie miał dokąd pójść. I opowiedział swoją historię.
No i to było takie przejmujące wtedy. Także został po prostu.
Potem przychodzili następni. Po dwudziestu sześciu latach w Polsce funkcjonuje piętnaście wspólnot liczących po dwadzieścia trzydzieści osób. Największa znajduje się w Chudobczycach koło Poznania. Powstała siedemnaście lat temu na terenie opuszczonego P G R-u. Tomek Flinik trafił do Chudobczyc w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Miał wtedy dopiero dwadzieścia jeden lat. Trudnych lat.
No, mój ojciec był alkoholikiem. No, moja matka odeszła od mojego ojca. Rodzice zrobili taki podział majątku, czyli matka wzięła brata, ja zostałem z ojcem, alkoholikiem i, i, i wtedy, no, jak matka odeszła, to mój ojciec zaczął się zapijać już na śmierć. No nie? Także musiałem też się utrzymać, jeszcze ojca, więc wpadłem też już w takie towarzystwo, że dokonywałem różnych przestępstw, nie chodziłem do szkoły.
W wieku trzynastu lat Tomek po raz pierwszy trafił do poprawczaka. Potem były kolejne zakłady o coraz ostrzejszym rygorze.
Jak trafiłem do zakładu poprawczego, to mnie nic tam dobrego nie nauczono, no nie? To ja, ja się wychowywałem wśród no, bandytów i złodziei, morderców. Ja nie słuchałem wychowawcy, no, wchłaniałem wiedzę od, od swoich no, kolegów. Ja uważałem, że, że to, co ja robię, to jest wszystko normalne, ale ci ludzie, którzy, którzy no, tak jak dzisiaj patrzę, żyją normalnie, no to są nienormalni, nie?
Za pobicie strażnika Tomek dostał kolejny wyrok. Psycholog złożył mu wyjątkową propozycję. Zamiast odsiadki kilka lat w barce. Zgodził się. Ucieczka z Chudobczyc wydała mu się dziecinnie łatwa.
Mnie na pewno tutaj to, to miejsce nie urzekło, no nie? No bo było obskurne, paskudne. Dzisiaj sobie no, to, to też tak rozumuję, że zostałem tutaj, no, dlatego że ja pierwszy raz no, może czułem się bezpiecznie, nie?
Wspólnota, której Tomek dziś jest liderem, siedemnaście lat temu, gdy tu trafił, składała się z garstki ludzi, którzy nie mieli pomysłu na dalsze życie.
Cały problem był taki, że to nie chodziło tylko, żeby były bloki i miejsce do mieszkania, tylko co dalej. Więc okazało się, że tu jest farma, że są puste budynki gospodarcze, że to wszystko można zagospodarować.
Założeniem Basi i Tomka Sadowskich było stworzenie takich miejsc, które będą samowystarczalne. W Chudobczycach Barka wydzierżawiła czterysta hektarów ziemi i założyła gospodarstwo rolno-usługowe.
Przez lata wspólnota rozrosła się do ponad osiemdziesięciu osób. Andrzej dołączył dwa lata temu. Wcześniej próbował sił w Holandii, ale zamiast góry pieniędzy dorobił się długów i wylądował na ulicy. Cudem trafił do Barki. W Chudobczycach prowadzi ekologiczny ogród.
Jak tam Zbyszek idzie?
Idzie. Musi iść do przodu cały czas.
Trzy paczuszki, nie? Pokaż, jak to wychodzi. Miała być przerwa.
No jest, to jest przerwa.
No dobra, bo to potem jak nam rozrośnie to...
Będziesz pan zadowolony, tak może być.
Będzie pan zadowolony. Jak ja jak przyjechałem z Holandii, to ja przyjechałem tak na trzy miesiące. Nie? I kto wie, jakby się stało, jakbym nie trafił na ten ogród. Nie? Miejsce, miejsce, stowarzyszenie, stowarzyszenie swoje z- zrobiło, jeden, ale tak ogrodowi to bym przy, więcej procent przypisał, nie? Pokażę ci tą konstrukcję tego tunelu. Tu jest ten tunel, co yy, przyszedł wczoraj.
No dobrze.
osiem metrów na trzy metry to będzie akurat na rozsadę. Tu nie trzeba będzie się męczyć.
Przyzwoite warunki.
Będzie przyzwoite. Praca powiązana z hobby. Lubię. Nie robię to z musu, że muszę odpękać tam osiem godzin i muszę to zrobić. Tylko siedzę na tym ogrodzie, tak jak w lato, od rana do wieczora. Nawet jak już nieraz skończę, pójdę się wykąpać, przebiorę się i wracam na ogród. Żyję się z tymi roślinami, z tymi warzywami.
Kiedy Barka przejęła gospodarstwo w Chudobczycach, to był po prostu podupadający P G R. Dwa y, niewykończone bloki, rozpadające się budynki gospodarcze. I to było miejsce, w które swoje zaangażowanie, pracę i czas włożyli ludzie, tacy jak Andrzej, jak Tomek. Chcieli, żeby tutaj był ich dom. Poczuli, że to jest miejsce, w którym mogą zacząć od nowa.
Ekologiczny ogród z roku na rok rozrasta się coraz bardziej. Fundacja Dominiki sfinansowała budowę nowych szklarni i wymianę folii na starych tunelach. Każdy, kto trafia do wspólnoty, musi wybrać dla siebie zajęcie. Janek w młodości pasał zwierzęta w gospodarstwie ojca, dlatego nie zastanawiał się. Wybrał kozy.
Sami się rządzimy i no niestety, no chcesz coś robić, rób. Rób. Nie, nie ma picia, bicia. Myślę, że bardziej się szanujemy jak, jak jakieś rodziny, jak, jak, jak inni.
Janek prowadzi stado według własnych metod. Niekonwencjonalnych, ale skutecznych.
Kozy lubią spokojną, cichą muzykę. No, muzyka koi, nie? Nerwy, poprawia obyczaje. Byłem w szkole, w klasie muzycznej, nie? I, i tak mi zostało to przyzwyczajenie, nie? Pierwsza opera, Kniaź Igor, kurczę, w Poznaniu to obejrzałem, to jeszcze jako nastolatek. I tak, tak już zostało i tak polubiłem. Tak włączę wieczorem muzykę, sobie kucnę gdzieś pod murkiem, kuska do mnie przyjdzie, ja ją pogłaszczę, ona mi <laughs> potarga trochę ciuchy, nie? Wiadomo. Samo życie, samo życie. No co innego szukać po świecie? Od dziesięciu lat tutaj jest moje miejsce. Tutaj myślę, że tu dożyję swojego wieku. I myślę, że mnie koledzy odprowadzą kiedyś. Łopatą w dupę przyklepią i to wszystko. No co tu wymagać od życia? No niech pan powie, zaraz wiosna, trawa się zazieleni, kasztany zakwitną. No co tu wymagać, powiedz pan, jechać do, do Tunezji na wczasy? Tam w Tunezji takich kus nie mają jak u mnie.
Gdy Krzysztof przyjechał do Chudobczyc, doskonale znał się na paragrafach kodeksu karnego, ale o pracy w gospodarstwie nie miał zielonego pojęcia. Na miejscu przeszedł półtoraroczny kurs zawodowy w ramach Centrum Integracji Społecznej. Teraz wspólnie z psem Izim opiekuje się stadem trzystu owiec.
To easy. Tu chodź. Dawaj, dawaj, dawaj. Do przodu je, do przodu. Dawaj.
Siedem dni w tygodniu zajmujemy się owcami od rana do prawie do wieczora. Ja jestem z nimi prawie codziennie. One mi ufają, one do mnie podchodzą, ja tam...
Tutaj, dawaj.
No ja z nimi i pożartuję i pośmieję się, ja normalnie z nimi rozmawiam tak jak z człowiekiem, nie? O, tak jak z, z psem, z Izim.
I do przodu. No i ładnie, i mamy zagonione, dobrze.
Krzysztof pochodzi z Zielonej Góry. We wspólnocie jest od trzech lat.
Całość dwadzieścia lat mam za sobą w zakładach karnych spędzone. Na czterdzieści osiem przeżyte.
Znaczy tak, pierwszy wyrok dostałem za napad na milicję, bo to wtedy milicja była, na, na, za pobicie, trzy lata. Później to już za, za napady same siedziałem, za artykuł dwieście dziesięć, napad z rabunkiem. No już gdy się uzbierało więcej lat odsiedzianych, no to wstąpiłem do grupy zorganizowanej. Handel narkotykami, te dziewczyny na trasie, w agencjach. No i tak odsiedziałem dwadzieścia lat i znalazłem się tutaj. Oj, chodź malutki, zastrzyk ci zrobię od razu. No to jest miejsce, gdzie chciałbym spędzić jeszcze tutaj parę lat, nie? A może już tu do końca zostanę. Nie ma perspektyw, żeby stąd odchodzić do Zielonej, to znaczy wracać tam do siebie, do Zielonej, bo ja, jeżeli wrócę do Zielonej, to wiem, czym to się zakończy. To się zakończy zakładem karnym. Kolejny wyrok.
Z kursów zawodowych może skorzystać każdy członek wspólnoty. Centrum Integracji Społecznej prowadzi półtoraroczne warsztaty: ogrodniczy, budowlany, gastronomiczny. Tym, którzy je ukończą, łatwiej znaleźć pracę i zacząć życie poza Barką. Chudobczyce to mała wieś. Żyje tu około siedemdziesięciu osób. Część z nich boryka się z bezrobociem i biedą. Kulczyk Foundation sfinansuje obiady dla najbiedniejszych mieszkańców.
Kładź się tutaj na razie, a chłopacy to sobie rozdzielą wszystko.
Fundacja kupiła nowy sprzęt gastronomiczny. Do tej pory Edzio, szef kuchni, gotował dla osiemdziesięciu osób. Teraz będzie musiał wykarmić dodatkowe dwadzieścia pięć, głównie dzieci.
Normalnie na co dzień jest wasza kuchnia, kuchnia dla tych, którzy tutaj mieszkają, tak? Ale kogoś więcej karmicie też spoza Barki?
Tylko dzieci teraz przychodzą.
Mhm. Ile tych dzieci?
No, jak dzisiaj było siedmioro. No ale ma być więcej.
Znasz te dzieciaki?
No jak nie znam, jak one tu latają.
Ja już zaniosę, Rysiu. Ty chcesz tu być elegancki, ale sobie poradzę. Do wspólnoty Barki trafiają różni ludzie. Często kryminaliści, przestępcy, złodzieje. Ludzie, którym nikt dotąd nie ufał. W Barce jest inaczej. Tak było w przypadku Tomka. Kiedy przyszedł do Barki, usłyszał, że ma być odpowiedzialny za magazyn. Dostał do niego klucze. Mógł pomyśleć, że to wszystko można ukraść, spieniężyć. Byłaby to jakaś wartość. Ale zrozumiał, że dużo większą wartością jest to, że mu zaufano.
A to są pokrywki do wiader, ne? Uwaga, ostrożnie.
I tak właśnie działa Barka. Ufa ludziom, wierzy w nich, a to sprawia, że oni zaczynają wierzyć sami w siebie.
Fajna maszyna. Będzie przydatna na parę lat.
Rysiek trafił do Barki dwa lata temu z zagranicy. Pracuje w kuchni na zmywaku. W latach dziewięćdziesiątych, jak tysiące Polaków, wyjechał na zachód. Niemcy, Belgia, Francja, Włochy. Próbował uciec od problemów.
trzydzieści lat byłem alkoholikiem. trzydzieści lat, nie pięć, dziesięć, piętnaście, trzydzieści. Było dobrze, pracowało się, zarabiało się piękne pieniądze, ale później wpadłem w ten wir alkoholowy. Byłem niczym. Barka, przynajmniej dla mnie, to ona zrobiła, ona mi dała drugie życie, nie? Bo ja bym się nie podniósł. Sam.
Przez alkohol Rysiek stracił pracę, mieszkanie, znajomych. Żył na ulicy. Ludzie z amsterdamskiego oddziału Barki znaleźli go w noclegowni z połamanymi rękami i nogami. Przekonali Ryśka, by wrócił do kraju. W Europie stowarzyszenie prowadzi cztery oddziały. Dwuosobowe grupy streetworkerów codziennie patrolują ulice miast w poszukiwaniu bezdomnych Polaków.
My to jesteśmy takim <clears throat> żywym przykładem. Żeśmy sami przez te bagno przeszli i teraz pomagamy naszych rodaków. Żaden wyszkolony nie przymówi do takiego. Jak byłem w Londynie, to co widziałem, to już, to, to, to już był szok. Dziewczyny młode, chłopaki, grób, na grobie materac i on na tym śpi. To normalnie jest zgroza.
Według danych Barki w Londynie jest sześć i pół tysiąca bezdomnych. Co dziesiąty z nich to Polak.
I udało mi się z koleżanką jednego namówić. Ja mu powiedziałem jedno. On mówi, że już nie odejdzie od alkoholu i że ma długi, że ma to, że ma tamto. Mówię, nie ma po co wracać. No tym się tłumaczą wszyscy. No, no, no. Ja go przekonałem jednym, że nikt nie będzie cię ścigał za długi, bo to wszystko weźmie nasz prawnik w ręce, a mamy prawnika, za którego ty nie będziesz płacił. I to jest wielka pomoc dla takich, bo jak oni przyjadą do kraju, oni są bez pieniędzy, zrujnowani. Jak on dojdzie do prawnika? Kto nim pokieruje? Jak on to załatwi sam?
Od dwa tysiące siódmego roku Barka pomogła wrócić dziesięciu tysiącom osób. Większość z nich odnowiła kontakty z bliskimi. Część znalazła miejsce we wspólnotach.
Ci, którzy trafili do Chudobczyc, mieszkają w niewielkich kawalerkach, zazwyczaj po dwóch. Wielu walczy z uzależnieniem od alkoholu, dlatego wszystkich obowiązuje zakaz picia.
Jak ktoś łamie takie zasady, no, no wczoraj, wczoraj się wydarzyło sobie, no paru małolatów, no, no zabalowało, można powiedzieć. Nie może, nie może być w takim miejscu takiej sytuacji, że ktoś sobie robi no, melinę z tego miejsca, nie? My musimy, my musimy interweniować, bo jeśli my nie będziemy interweniować, to za chwilę te osoby, które próbują walczyć z tym nałogiem, też będą pić.
Rok temu taka wpadka zdarzyła się ogrodnikowi Andrzejowi.
Moim zdaniem to nie była żadna ani wielka wpadka, po prostu poszłem sobie na gryla i normalnie sobie wypiłem przy tym parę piwek, ale stało się tak, że wieczorem ktoś to zauważył, chociaż nie byłem tutaj. A to jest, było wszystko troszeczkę zmanipulowane. Znaczy się może nie zmanipulowane, może ja na to tak patrzę, nie? Bo każdy ma swój punkt widzenia na, na tą sytuację.
Absolutnie nie można właściwie o nikim powiedzieć, że można go skreślić, ale no, zdarzają się osoby, że na przykład no, nie może sobie poradzić z alkoholem. Wtedy jednak wspólnota, dbając o trzeźwość, bo powiedzmy, że jest sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent uzależnionych, więc wtedy oni mówią, słuchaj stary, musisz pójść na terapię.
I tak było w przypadku Andrzeja.
Jak ja długo tu zostanę, to, to ja sam nie wiem, bo też trzeba myśleć o tym, żeby już się powoli yy, usamodzielnić, nie?
Niektórzy do Chudobczyc trafiają na chwilę i idą dalej. Inni traktują to miejsce jak ostatnią przystań. Dla Tomka tutaj zaczęło się nowe życie. Odnalazł miłość, ale wciąż nie umie o niej opowiadać.
No cześć. Paweł na kawę. Moja? Karolinę poznałem tutaj, no i tak jakoś zacząłem tam się kręcić, no bo no, no nie, to jest za trudne. <laughs>
No właśnie, sami mężczyźni. No i przyjeżdża sobie dziewczyna z dwójką dzieci, z mamą, młoda. Oczywiście no, było wielu zainteresowanych tą dziewczyną, ale ja no, po moich przejściach po prostu nie szukałam.
Ja nigdy też nie miałem wcześniej tak długo no, dziewczyny, no nie? I zawsze, zawsze miałem, miałem krótko, bo prowadziłem szybki tryb życia.
Tomasz przyniósł nam telewizor, postarał się o szafę. No i no, no nie ukrywajmy, prosił się na herbatę.
Zaproponowałem jej, czy byśmy no, byli razem.
No i tak jesteśmy aż do dzisiaj. Nie?
Córki Karoliny, Jessica i Ines, szybko zaakceptowały Tomka.
I really thought I was content,
Pięć lat później urodził się syn Dawid.
counting sheep and staring at the ceiling. 'Cause when you're around, my world
Dzisiaj no, też już patrzę na życie inaczej i jednak to są najlepsze lata mojego życia, no nie? Tutaj, w tym miejscu.
is where you are. Home is where I wanna be. Wherever
Byliśmy po przejściach, bo, bo domek też był po przejściach, a stworzyliśmy taki, taki normalny dom.
I need a place to rest my head. I've looked north and south, east and west, slept in the most comfortable bed. Without you here, I can't get any rest. 'Cause when you're around, the world is rosy. When you're around, you make me feel so cozy. Home is where you are. Home is where I wanna be. Wherever you are, you can come home to me.